Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem Bożym, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy karę słuszną za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Kochani, bardzo często ci, którzy głęboko cierpią i przeżywają najstraszniejsze chwile swojego życia w godzinie śmierci, czasem w rozpaczy i w lęku gotowi są wobec Boga wykrzyczeć nawet największe przekleństwa i nawet mu urągać. Tak czyni jeden z dwóch złoczyńców, który urąga Jezusowi: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw siebie i nas. Ale bardzo szybko zostaje skarcony przez drugiego łotra, który mimo okrutnego cierpienia zdobywa się na autorefleksję, kiedy mówi: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. Tradycja przypisuje mu imię Dyzma, my często nazywamy go dobrym łotrem, który w godzinie śmierci przeżył nawrócenie.
Nasza archidiecezja przez wiele lat miała go za głównego patrona. Dzisiaj jest jednym ze patronów archidiecezji przemyskiej. I to właśnie otrzymał od Boga tę łaskę. W godzinie śmierci nawraca się i woła do Zbawiciela. Cofnijmy. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Dobry Łotr, można powiedzieć, że otrzymuje od Jezusa usprawiedliwienie i przebaczenie grzechów w ostatniej chwili swego życia. Zapewnienie, że jeszcze tej godziny osiągnie zbawienie. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Można powiedzieć, że dobry Łotr jest szczęściarzem, bo mimo że całe jego życie nie było dobrym życiem, to jednak w godzinie śmierci ma zapewnienie od Jezusa, że osiągnie zbawienie. I mogłoby się nam wydawać znowu kolejny paradoks. Człowiek żyjący źle i nagle otrzymuje zapewnienie, że będzie zbawiony. Ale znowu Bóg nie tak widzi, jak widzi człowiek. I Bóg patrzy nie na to, co na zewnątrz, tylko na jego wnętrze, na jego serce. Widocznie widział, że to serce jest skruszone, że przeprasza, że żałuje, że chce nawet w tej godzinie śmierci się nawrócić i przemienić. Można powiedzieć, że Pan Bóg, widząc ból i gorycz człowieka cierpiącego, rozumie, że w jego wnętrzu, pod jego powierzchnią kryje się prawdziwa rozpacz i szalona potrzeba, by On się mu objawił i go uratował. I jeśli komukolwiek z nas zdarzyło się w życiu krzyczeć do Boga, mieć żal, to często był to krzyk rozpaczy, bo tak naprawdę gdzieś w głębi serca pragnęliśmy, aby Bóg przyszedł i aby uratował nas z tego krzyża. Bóg przebacza i uczy nas tego przebaczenia. Bo kiedy apostołowie pytają Jezusa: Panie, ile razy mam przebaczyć serca memu bratu, czy aż 7 razy? Nie mówię ci 7 razy, ale aż 77 razy. Liczba 7 to była liczba doskonała, liczba przynosząca pomyślność w kręgu kulturowym żydowskim. A Jezus, można powiedzieć, zwielokrotnia tą liczbę, bo chce pokazać, że mamy przebaczać w nieskończoność. I to jest zaproszenie do zrozumienia sensu Bożej logiki, miłości płynącej wraz z krwią z Chrystusowego krzyża. Bóg, który odpuszcza i przebacza winy, pragnie, abyśmy z serca i my potrafili wybaczać naszym braciom i siostrom.
A nie ciągle żyć gdzieś w przeszłości, w ciągłych wypominkach. Wypominki są w listopadzie i w zupełnie innym charakterze, w ciągłym sporze, złości, nienawiści. Czy potrafimy się wznieść ponad wszelkiego rodzaju antagonizmy, podziały i okazać przebaczenie drugiemu człowiekowi? Mamy wtedy prawdziwy tytuł do przebaczenia, jeśli my z serca darujemy naszemu bratu. Znany pisarz Paulo Coelho napisał kiedyś: przebaczenie jest dwukierunkową drogą, bo ilekroć przebaczamy komuś, przebaczamy również samemu sobie. I to często jest ten problem, bo jeśli gdzieś z kimś się w naszym życiu pokłócimy, to w nas jest zło. Może to egoistycznie działa, ale człowiek jednak tak naprawdę uświadamia sobie, że najpierw musi przebaczyć sobie to swoje postępowanie i to, że jest w złości, w zapalczywości wobec drugiego człowieka. A kiedy sobie wybaczy, wtedy na tym fundamencie wybaczenia może przebaczyć drugiemu człowiekowi. Kolejny paradoks, bo Pan Jezus nie schodzi z krzyża, ale przez śmierć na drzewie hańby składa ofiarę przebłagalną za nasze winy. Przez swoją wyniszczającą śmierć usprawiedliwia nas i daje nam przepustkę do wieczności. Chrystus, który króluje z krzyża, pokazuje, że Jego królestwo jest zupełnie inne niż sobie wyobrażamy i niż chcielibyśmy. Pokazuje, że cierpienie, ból i śmierć mają sens wtedy, kiedy prowadzą ku Królestwu Niebieskiemu. I jest sens cierpienia, doświadczenia i ofiary tu na ziemi, żeby tam później w niebie po śmierci trwać w wiecznym happy endzie, czyli w radości i szczęściu bez końca. Czy potrafimy tak? Czy umiemy? A co najważniejsze, czy chcemy przyjąć ten ciężar doświadczeń i cierpień po to, żeby w przyszłości cieszyć się radością wiekuistą? Znamy postać, popatrzmy dalej, Alberta Chmielowskiego, wybitnego malarza, który studiował w Monachium, który później brał udział w powstaniu styczniowym, gdzie stracił nogę.
który postanowił poświęcić swoje życie ubogim jako brat Albert. Jego szczerość jako artysty widać najbardziej w ostatnim niedokończonym obrazie zatytułowanym Ecce Homo. Chmielowski zaczął malować go we Lwowie w 1879 roku, jednak porzucił pracę w momencie wstąpienia do nowicjatu jezuitów w Starej Wsi. Ale tam jednak nie wytrzymał, doznał załamania nerwowego i opuścił nowicjat. A po latach powrócił do zaczętego obrazu i w 1904 roku, dokładnie 25 lat od rozpoczęcia pracy nad Ecce Homo, ten niedokończony obraz, bo jednak do końca go nie domalował, przekazał arcybiskupowi lwowskiemu. Jak się okazuje, Albert Chmielowski świadomie nie skończył obrazu, bo wiedział, że to, co nosi w swoim sercu, nie jest możliwe do pokazania na obrazie. Obraz, który przedstawia na płótnie umęczonego Chrystusa, okrytego szkarłatną szatą, z cierniową koroną na głowie, trzciną w ręce i splątanym sznurem na szyi, największe wrażenie robi przez ukazanie twarzy Chrystusa, która pomimo umęczenia i bólu, jak widzimy, pozostaje pełna godności i wewnętrznego ciepła, miłości. I można powiedzieć, że to jest właśnie obraz godności królewskiej Chrystusa. Namalowany w pół postaci został ukazany na tle antycznej architektury, z której pulsuje tajemnicze światło. Ono się niejako wydobywa zza filara i sprawia wrażenie aureoli, która tworzy się wokół głowy Chrystusa. A całość jest utrzymana w takiej bardzo zgaszonej kolorystyce. To nie są mocne, wyraziste kolory. To też pokazuje, że ten Chrystus, choć jest królem, to jednak jest stonowany w tym swoim boskim majestacie i w cierpieniu, w bólu, doświadczeniu pokazuje swoją godność jako Syna Bożego, który przychodzi na ziemię nie po to, żeby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. I ta dzisiejsza uroczystość Chrystusa Króla, która przypada w ostatnią niedzielę roku liturgicznego, mówi nam, że motywem tego święta jest zrozumienie królewskiej misji Jezusa, która wyraża się w służbie oraz w ofierze za innych. Ten ewangeliczny przekaz ukazuje, że w najgłębszym chrześcijańskim sensie panować to znaczy służyć, a nawet cierpieć i oddać życie za innych.
To święto wprowadził papież Pius XI na zakończenie roku świętego 11 grudnia 1925 roku. Celem było uznanie panowania i władzy Chrystusa zarówno w życiu osobistym chrześcijan, jak i całej społeczności. Miało ono służyć jako swoistego rodzaju odnowienie wiary, także w przestrzeni publicznej, która szczególnie była narażona i myślę, że jest to w dalszym ciągu adekwatne do naszych czasów, jest narażona na wypieranie wartości i zasad życia chrześcijańskiego. Pius X traktował ustanowienie święta jako, jak pisał, lekarstwo na zagrożenia niesione przez coraz powszechniejsze prądy laicyzacyjne, zaprzeczające panowaniu Chrystusa nad światem i nad ludźmi. I czy nie jest to adekwatne do naszych czasów? Bo ciągle chce się nam wmówić, że Chrystus, Jego nauka, Jego królestwo to jest przeżytek, to jest forma, która już nie ma miejsca w tych naszych czasach. Że my musimy iść za postępem życia, że my musimy iść za nowymi prądami, a Chrystus pasuje do lamusa. I to jest właśnie laicyzacja, czyli zeświecczenie tych do tej pory ważnych wartości chrześcijańskich, które były podstawą naszego życia i naszego człowieczeństwa. Święty Paweł VI, papież, w 1969 roku podniósł święto do rangi uroczystości, oddając cześć Chrystusowi, Królowi Wszechświata. I ta uroczystość po reformie liturgicznej została przeniesiona na ostatnią niedzielę roku liturgicznego, czyli tak jak to przeżywamy dzisiaj. A święto to od samego początku było bardzo uroczyście obchodzone w naszym kraju. Kiedy za chwilę w wyznaniu wiary w czasie tej Eucharystii będziemy wypowiadać słowa: siedzi po prawicy Ojca, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca, to zróbmy to autentycznie i uświadommy sobie, że wyznajemy wiarę w Królestwo Chrystusa i w to, że On jest naszym Panem i Zbawicielem. Ile razy mówimy w modlitwie pańskiej: przyjdź Królestwo Twoje. To też pytanie, czy mówimy to ze świadomością, że chcemy, żeby Chrystus na końcu czasów przyszedł ze swoim królestwem i w tym królestwie, żeby odnalazł miejsce dla nas. Dlatego dzisiaj módlmy się gorąco Aby na nowo rozpaliła się gorliwością nasza wiara w to, że prawdziwa odnowa tego świata może się dokonać jedynie w Chrystusie, zarówno w Kościele, ale także i w przestrzeni publicznej. Ale tylko wtedy, kiedy tego Chrystusa będziemy intronizować w naszych sercach, kiedy będziemy Go stawiać jako Króla, Pana i Zbawiciela i kiedy będziemy chcieli Mu służyć, oddawać Mu cześć, wypełniając te wszystkie nasze zadania i obowiązki, ale też współcierpiąc z Chrystusem, ponosząc rozmaite ofiary i doświadczenia i umiejętnie łącząc je z Jego doświadczeniami i Jego cierpieniami, które płyną z krzyża. Bo tylko wtedy możemy powiedzieć, że jesteśmy uczestnikami zbawienia i należymy do Chrystusowego Królestwa. Panie Jezu Chryste, Ty znasz krzyk ludzkiej rozpaczy. Pozwól mi usłyszeć krzyk Twojej miłości. Spraw, abym na nowo odkrył Twoje królowanie w moim sercu i abym zapragnął Tobie służyć na wieki. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Amen.